Hello! Witam was bardzo serdecznie, tu Polish Gamer i dzisiaj zagramy w grę The Sims 4. Więc zaczynajmy od rodzinki, którą zaraz wybierzemy. Kurek. 4 sypialnie. Chciałbym tutaj cały domek zniszczyłem. Marihuana. <laughs> Najlepszy przyjaciele. Esencja ogrodu. Kula. Stokrotkowy syr. Zaraz, zaraz, zaraz. Dobra, myślałem, że oni się tam hajtnęli. Pancakes. Parcela przyrzeczna. Różana rzeczka. Dobra, albo nie. A, tutaj jeszcze mam to. To wezmę ich? Nie. A nimi zagrajmy. Zestem, zest. Zestami. Chyba to tak się odmienia. Przesuwanie dźwigni. Wielokontowanie renderów. Informuję Was, że często będzie się coś tam dziać, że będą na przykład odcinek będzie się gdzieś tam rwał. Albo na przykład duży, ale dobra. Niektóre odcinki w ogóle będą słabo, bo mój ultimate program do nagrywania filmów jest dolony. No. Mikrofon. Jezu, jaki brzydki wystrój. Jezus Maria. Jezu. To chyba ma być przyczepa kempingowa. O, ma klimatyzację chociaż. Dobra. Jesteś szczęśliwy. To weź się chętniej z nią. No dawaj. Pauza. Poznaj ją. Poznaj ją. Nie, nie idź do kibla. Idź ją poznaj. Później pójdziesz do kibla. On ma w ogóle kibel? On ma w ogóle coś takiego jak toaleta? Gdzie to jest? Ratunku. Z chyba? Nie. Nie, Z to było zbliżenie, sorry. Jak się obkręcało? A, tak. A nie, ma, dobra, ma. Już myślałem, że nie ma.
Dobra. O, zakochani. Będą dzieci. Zaproś ją. Dobra, dobra, sio, sio, nie rozmawiaj z nią, bo zaraz się posikasz na tle swojej dziewczyny. A dobra, tutaj masz wejście. Poszukaj potem pracy. Znajdź pracę.
Uri Zorpal.
Aha, czyli to jest głupek. Głupek. Obejdź dościw. Dobra. Przestępca. 9 za godzinę. Guru techniki najwięcej płacą. Tutaj najwięcej płacą, więc tutaj leć. Tak, nie będzie pracował w teatru. W teatrze. Sobota. To wiesz co? Na pewno ci będę kazał. Zrób sobie kawę. Zaparz sobie kawę potem. Ten świecznik usunę. To brzydkie jest. Sprzedaj to. I zróbmy tutaj jakieś inne, fajniejsze oświetlenie. No właśnie, lampy. A może to? Te są ładne. Te są na pewno fajne. I te w łazience. Umieśćmy. A, zaraz, one tam są jakieś fajne. Tutaj. Jedną. Tutaj na dworze. Na tym drugą. Tu. Żeby było małe oświetlenie. Tutaj. Nie, tutaj jakiś może fajny... Już coś fajniejszego. Coś, co więcej światła będzie dawało. O. To. To tutaj. I jakiś, jak to się nazywa? Żyrandol chyba? Tutaj i tutaj. Dobra. Pauza, play. Dobra. Jest super. Jeszcze zróbmy automatyczne. Automatyczne wszystkie światła.
Oh.
No.
You know.
O, masz nawet fajnie na dworku też. No właśnie, jaką mamy grafikę? Mam nadzieję, że maksymalną. Pomoc lekcji. Czemu ja tutaj nigdy nie mogę znaleźć ustawień? Opcje. A, bo to się nazywa opcje. Co? Ale to nie moja rozdział. Dobra. Ultra. Dobra. Dobra, jesteśmy na ultra. No, pij tą kawę. Pij! Dobra, jesteś pogodny. Masz dużo energii, jesteś głodny. To zapar. Ugotuj coś. Nie zaparz. Dobrze. Rodzinny. Będziesz miał na później. Brzydka strasznie ta ściana. Jak zarobi coś, to wszystko się pozmienia na jakieś ładniejsze. Dobra. A to się da zasunąć? Nie da się. To szkoda. W The Sims 1 chyba. Można było, pamiętam, że kosz na śmieci wykopać na trawnik. Albo sąsiadowi, jak był zły, to mógł jako złośliwie kopnąć mu w śmietnik. Albo wrzucać do niego śmieci. Szkoda, że teraz tego już nie ma. No pij to! No, zaraz, co ty odwalasz? No, pij to. To weź sobie chociaż usiąść. Usiądź. Jezu, ty miałeś usiąść. O, kawę zostawił. Obejrzysz telewizję. O, ty nie masz komputera. To trzeba ci jakoś załatwić komputer. Bo jesteś przecież informatykiem teraz. Gabinet, biurka. O, coś fajnego. Tylko może jest jakiś kolor inny? Nie wiem, jak to widać. Ten taki szary. Albo... Tak, ten super. Teraz regał. Aha, dobra.
Dobra, kupmy na razie komputer typu szacun. Jak się ten obracało? Bo zapomniałem. Z? Nie, A. Dobra, poklikam. A. Tym. Twój rzut ekranu. Super. Ale mnie to nie obchodzi. Jej. Dobra, chyba kropką. Tutaj gdzieś chyba tymi. Dobra, zaczekajcie. Opcje. Sterowanie i kamera. I inne. To rozgrywka może. Wolna wola. Muzyka. Dźwięk. Gdzie jest sterowanie? No dobra, jest sterowanie. Nagrywanie filmów. No, ale ja tym nie nagrywam filmów. Dobra. Tutaj nigdzie nie można? Dobra. Teraz ciebie obrócę jakoś. No spróbuję. O, jest, jest, jest. Super. Dobra, i jeszcze jakiś Gillette T. To może jakoś bardziej dostosowane. Dobra, czarny daj. Tak. No, chodź tu. Krzesło. Aha. To ono musi aż tutaj stać. No dobra, mam nadzieję, że jest dostosowane do tego biurka. Ale ja to nie nagrywam, dziadzie. Ja nie chciałem nagrywać tym, bo to jest dziadowski program do nagrywania. Inne. Pełna wola, resetuj samouczek. M, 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 M. Aha, już tylko 60 jest możliwe. Dobra. Potem to usunę. Miałem jeszcze obrócić ten komputer, bo się nie obrócił. Pik. Kazałem ci go... A, dobra. Czyli to biurko jest takie jame, że go się nie da obrócić. Ale mimo wszystko jest fajne.
Dobra, teraz Juliet. Juliet. Dobra, jest dobrze. Widzę, że jesteś super szybkim gotowaczem. No, bo jesteś na tą chwilę tylko głodny. Jezu, co ty odwalasz? Halo? Zest! Johnny! Ty Johnny, co ty odwalasz? Ty gówniarzu! No. Jakość? Dobrze. Dobra, za ciebie odłożę do lodówki. Teraz otworzę lodówkę. Dobra, trafiło. Lodówka tani luksus. Dobra, super. Jak już to zjesz, to nie słuchaj muzyki na pewno. Tylko weź sobie, pograj w grę. Simowie na zawsze. No. Tylko to zjedz. Zjedz to. Po co ci to było? Kawkę. 7 godzin, dobra. Jest 23:40, więc przyspieszmy to. Przyspieszmy proces. Jeszcze pograj, żebyś jutro miał już awans. Bo tak, no, dobra. 4 godziny. 1.
Yabosa. Huh. Some.
2. Za chwilę będzie 2. Dobra, jutro idziesz do pracy na 10. No to pośpisz sobie trochę. I tak nie jesteś zmęczony. No jesteś, ale praca ważniejsza. Powinny być 4 godziny. Tak, już są 3. Dobra, będą 4. Dobra, jesteś nie swój. Bardzo mnie to obchodzi. Super. Weź to już dokończ. O, pali się. Pali się. U nas niech też się pali. O. Dobra. Sio. Dobra, zły pies. Wracaj tu. Śpi. Śpi i jeszcze raz śpi. Nie umyłem go. Umyjesz się rano.
Jezu, jaki ty jesteś spóźnialski. Ty chuju. Skorzystaj z tego i idź do pracy. No wiesz co, ty się posikasz. Dobra, anuluj. Bardzo się cieszę, że taki pójdziesz do pracy, naprawdę. Jesteś spóźniony tyle, że po prostu jestem tobą przerażony. Znowu to jest tu. Dobra, do kosza. Do kosza, wracaj, no. Dobra. Opróżnij to potem. O, witaj! Brykaj. Zaproś do środka. Mhm. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty ją zwiałaś? Maciek, czekaj, Maciek. Maciek, czy ja cię przypadkiem nie... Tak. To ja jak grałem grabami, to doprowadziłem do zrobienia tego dziecka. Jezu, jakie to straszne. Czy wy widzicie ten kwadratowy kształt kibelka? Wow! Po prostu szczyt techniki. Dobra. No, wiesz co, ale brudy zostawiłeś. Chociaż masz fajny telewizor. Chociaż. Jest 15:35, dobra. 15:35 czasu polskiego. M, M, M. A, bo ty miałeś... No, szybciej, szybciej, kończ tą pracę. Do której ty jesteś w pracy? Do 18. Od 10 do 18. 8 godzin w pracy. Mało. No, znowu przyszłaś. Znowu przyszłaś. Suko. Więc teraz więcej opcji. Ej, więcej opcji. No więcej opcji tych! No, no więcej!
Może teraz zadziałasz. 200! Wykonał znakomitą robotę po prostu! Jesteś tak nagle pogodny? Czy ścikałeś się w pracy, rozumiem? Ścikał się w pracy, no super, no. A, dobra, opróżnił to. Chyba kieszeń. Dobra, wyłącz to. Jezu, co się dzieje? Dobra, nie wiem. Więc teraz może zróbmy mu na pewno to siostrym. To wygląda szybciej, jakby miało być na dwór. Dlatego tam pójdzie. Mikrofon. Kto ci w ogóle tutaj pozwolił mikrofon stawiać? Tu najszybciej. Radio na takim... Radio połóżmy na podłodze, a to sprzedajmy za 44. Gitarę też sprzedajmy, bo to po co? A mikrofon też. Za 200, no. A zamiast tego zróbmy mu... Co by mu to zrobić? Dywan. Może tutaj mały dywanik rzeczywiście by się przydał. Hej, powracam. Niestety, jak słyszeliście tam jakieś stuki-puki, nagle coś się Dobra, nie wypowiem tego słowa. O, przyszła koleżanka mojej siostry i nacisnęła dzwonek. A ponieważ dzwonek ma jakiś problem, to rozszyła korki i nie było prądu. No. To miał być już... No dobra, powiedzmy, że tak jest dobrze. Chociaż nie jest dobrze, to powiedzmy, że tak jest dobrze. Ten dywan też wywalmy. On brzydki. W ogóle ściany zmieńmy. Ale to za chwilę. Jakiś pomarańczowy by tutaj pasował. Fuj. 100-procentowy fuj, fuj. O, taki. Taki byłby super. Bo chcę zrobić ściany. Zero ścian, o. <laughs> Płyta gipsowa. Tak, na pewno. Na pewno płyta. Na pewno płyta na razie. Nie chcę mieć tutaj takich ścian typu drewno.
Super. Teraz obróćmy ekran. I dalej. Naprawdę te koleżanki mojej jakby siostry, bo ona jest naprawdę wkurzająca. Ja bym chętnie nie chciał takiej siostry jak ona. To muszę ją mieć. Dlatego z niektórymi koleżankami nazywam ją Werpierdol. Prawda, że piękna nazwa? Dobra, powiedzmy, nie możesz tu niczego zmieniać. Dobra. I teraz połóżmy tu. <coughs> Tynk! <laughs> Trawa i takie tam. Dobra, doskonały duet. To może bardziej takie brązowe tutaj. Wtedy. Tak, tutaj dajmy doskonały duet brązowy. Brązowy taki żółty. Rzeczywiście doskonały duet. Minus 4. Dobra, teraz obróćmy ekran. Pik. Potem pik, pik, pik. Troszkę długi będzie ten odcinek, dlatego za chwilę kończę. Bo jeszcze dzisiaj chcę nagrać World of Tanks. Standardowe wzory. To jeszcze tutaj. O fuj, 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 nie, nie. A tutaj może ten niebieski. O. Dobra. Teraz tu. Do łazienki. Nie wiem, co jeszcze do łazienki dam. Dobra, jest chyba dobrze. Jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj muszę to zmienić. Tutaj, tutaj. A, do łazienki może dajmy morskie muszelki. A może białe. Jak ja lubię. O, może włączę widok przekroju ścian. O, od razu lepiej. Nie ma czego zmieniać? Wy sobie chyba żartujecie. Dobra, już. Teraz tutaj. O, są jeszcze miejsca, gdzie tego nie zrobiłem.
Dobra. A tutaj, dobra. A, jeszcze tutaj jest jedna płyta gipsowa. I pik, pik, pik. Okej, jest super. Dobra, to mały wystrój. Na mała naprawa wystroju wnętrz. O, są jeszcze tapety. No to może te kafelki, o. Myślałam, że tamto to jest wszystko. O, te o wiele ładniejsze. Przecież też takie niebieskawe. Super. Tutaj się też da? Ale nie, na zewnątrz może coś ładniejszego. Okładzinę. Nie. Panele. Nie. Mur, o. A zróbmy szalony domek. Właśnie. Tutaj taki. Tutaj taki. A tutaj... A tutaj czerwony. Dobra. Może to bardziej rudy. Teraz dach. Dobra, okładziny. Nachylony. Nie, o takie. Takie będzie super. O. Teraz piętro wyżej. Jezu, jaki okropny ten dach. Dobra, sio z tym dachem. Nie mam do niego cierpliwości od razu. Chodź tu, dach dwuspadowy. Na wysokiej wysokości zaraz cię umieszczę. Pik, pik. Może jednak niech tak nie. Dobra, może kawałek jeszcze. Żeby to można było fajnie dopasować. Dobra. Tak jest dobrze nawet. I teraz dopiero wykończenie dachu porządne. O. Kominę. Wylot klimatyzacji nie stać nas. Tak? Tak. Nie, nie stać, ale jakiś fajny komin zamiast tego. Dobra.
Bo wylot klimatyzacji nam raczej nic nie da. Komin też nic. Ale oj tam. Aj tam. Palma królewska. Drzewa. Świerk. O, jaki wielki ten świerk. Może inne. A może w ogóle według poza domem. I dajmy jeszcze gridek jakiś. Węgiel, na węgiel drzewny. Tak, ten jest ładniejszy. Może taki. Dobra. Więc jest super, więc wracajmy do życia naszego sima i zobaczmy, co potrzebuje. Żarcie. No dobra, już zostawmy ten jeden w spokoju. Ten widok, ścianę podniesiony end, dobra. Więc ja może już kończę, bo trochę długo ten odcinek trwa, więc zapraszam Was do oglądania następnych odcinków i